Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ponownie mam miksik przygotowany z krzyżóweczek i linii za 40 zł. Po 5 zł są jedne super, super linie i jedna krzyżówka XL. Za 10 zł mam dwa razy ekstra linię i jedną krzyżówkę XXL. Na pewno z zerem już dzisiaj nie skończymy, ponieważ tutaj w jednych ekstra liniach jest linia ułożona, więc na pewno zwrot 10 zł wpadnie. Zobaczymy, jeszcze dodrapiemy dalej. W krzyżówce tej małej jest jeden ułożony, a w krzyżówce XXL są, w jednej krzyżówce są dwa wyrazy, a w pozostałych dwóch po jednym, więc zobaczymy, czy dzisiaj chociaż połowa może wpadnie, może więcej, może plusik. Na pewno 10 zł już jest, albo i więcej, nie wiem, co tam jest pod tą warstwą ścieralną. Drapiemy teraz dalej, mamy monetę, jest jedna, druga. Kolejny symbol to sakwa. Mamy tu jedną sakwę. Teraz są okulary. Okularki tutaj są w pierwszej linii. Klapki, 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 klapek nie widzę. Teraz mamy balony. Balony 3 razy. No i ostatni symbol to księżyc, ale akurat księżyca nie ma. A literki kontrolne no inne niestety. Sprawdzamy krzyżóweczkę. Tutaj jest ten jeden wyraz spis i zostały chyba 4 literki do odsłonięcia. W bonusie brakuje AN. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No mamy to A. Lugano. I tutaj sobie dalej drapiemy. Dalej drapiemy. Może chociaż jakiś zwrot by wpadł. Zawsze to wiecie, lepiej jak te zwroty chociaż wpadają, bo nie ma tych minusów takich ogromnych. Ostatnio u mnie premiery jakieś takie marne. Dobrze, że później w tych miksach coś tam wpada, no ale też szału nie ma. Dobra, chyba wszystko. Dzisiaj strasznie słabo spałam w nocy w ogóle. Chyba zasnęłam dopiero koło 4:00. Mam taki piasek w oczach, że ledwo co widzę. Literka K. Jakbym coś omijała, to przez niewyspanie. Mamy pierwszy wyraz oko tutaj.
I chyba wszystko. A druga, tu nam się układa drugi wyraz oka. Czyli mamy dwa wyrazy. Jeszcze jednego brakuje i będzie zwrocik. Dobra, przedostatnia literka, no oczywiście V musieli dać. I ostatnie jest B, więc bonus odpadł. Tu było 10 zł. Tu nam się układa drugi wyraz bula. Tak, dobrze mówię, drugi? Tak, oko bula. Tu jest B w barze, ale to nam nic nie dało już. I tu mamy odbitkę dyby, objazd. No, też wygląda na to, że pusto. Niestety mam B, BG. Pustaczek. Tą wygraną zdrapkę zostawimy na koniec. Bierzemy ekstra linię jeszcze te bez linii ułożonej. No i kolejny symbol to leżak. I sprawdzamy. Tu jest jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, ale ich dali tych leżaków. Tylko jeszcze jakby pogoda się zrobiła, to faktycznie na takim leżaku można się położyć gdzieś na słoneczku, a ta pogoda taka jest marna. Słoń, jeden tylko. Teraz mamy diament. Czy gdzieś jakiś? Tu jest jeden diamencik i drugi. Kolejne są rolki. Tu są jedne. Tu mamy rolki dwa razy. Tu są jeszcze i tutaj. No dobra. Przedostatnia jest tęcza, ale akurat tęczy nie ma. No i na koniec serce. Serce. Serca też nie ma, więc te linie są puste. No, czyżby tylko ta jedna zdrapka wygrała? Zobaczymy. Krzyżóweczka. W bonusie brakuje dwóch literek OR, trzy litery do końca. No i drapiemy. Co my tu teraz mamy? Literka B. B, B, B. Pierwsza krzyżówka. Nie widzę. Tu mamy tak. Norbert. Jedwab. I trzecia Bruno.
Kolejna literka jest to literka O. No to mamy w bonusie, brakuje jeszcze tego R. Ciekawe, czy będzie. Tu mamy tak, trzy literki, czwarty, tu nam się układa drugi wyraz ojciec, czyli mamy ojciec, scena. Ojciec, scena. Przydałoby się GD, GD, GD by się przydało. Zobaczymy. Dobra, druga. Norbert, dog, dialog, termos. Nic więcej nam się na razie nie ułożyło. Zobaczymy jeszcze tutaj. Rogalik, Opole, Udo, Bruno. No dobra, chyba wszystko. Ostatnia literka jest to U. Chyba nic z tego. Kura. Tu jeszcze O ominęłam. No to pusto. Tu wiarus. Też nic więcej. I tu mamy laur, udo, cukierek. Pustaczek też na to wychodzi. W bonusie było 20 zł, a literki mam DS, więc pusto niestety. Ostatnia nadzieja w ekstra liniach. Tu mamy tą linię. No i sprawdzamy. Kolejny symbol jest to diament. Tu nie mamy, tu jest jeden, drugi. Dalej mamy słońce. Tego słońca to nie ma za oknem. Nie ma więcej, jedno tylko. Teraz mamy balony. Też nie ma. Parasol. Parasol nie widzę. Przedostatni symbol korona. Mamy jedną, drugą, trzecią. I ostatni symbol to wiatrak. Tu mamy jeden. No i na to wychodzi, że tylko ta jedna linia się ułożyła. Ciekawe, co tu będzie, czy zwrot, czy coś więcej. Mogłoby być coś więcej.
A mamy, no proszę <laughs> bardzo, jedna linia i wiecie co, jedna linia zrobiła nam drapanie za 0 dzisiaj. 40 zł wkładu i 40 zł wygrane, więc no nie mam co narzekać w takim razie. Chociaż oczywiście szkoda, że pozostałe zdrapki były puste, bo 4 zdrapki puste, jedna tylko wygrała, no ale dała całkowity zwrot, więc nie będę narzekać. Dzisiaj drapanie za darmo. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.